Witajcie kochani. Wiecie co? Czasami mówimy czemuś nie. Nieraz takim gestem ręki nie. Wiecie, to jest takie niesamowite, że kiedy czemuś mówimy nie, to tak naprawdę cała kwestia jest po dwóch stronach. Bo to, że my dostrzegamy coś, gdzie potrzebujemy postawić granicę i coś wpływa na nas, to tak naprawdę to nie nie dotyczy tego czegoś, czemu mówimy nie, <laughs> a dotyczy tylko i wyłącznie nas samych. I co jest istotne, to jest to, że mówienie nie czemukolwiek tak naprawdę jest takim pierwszym krokiem, by powiedzieć sobie tak. Bo to jest takie odkrywanie, czego ja nie chcę w swoim życiu, w swojej przestrzeni, a co chcę. Tylko pielęgnując w sobie nie wobec kogoś, czegoś, jakiejkolwiek sytuacji, my tę sytuację wzmacniamy w sobie. Podstawowe prawo w energii, że tam, gdzie kierujemy uwagę, czy mówimy tak, czy nie, to to wzmacniamy. Po prostu samo to, że kierujemy uwagę. Mówiąc nie, wzmacniamy. Ale jest to pierwszy krok ku temu, by powiedzieć sobie tak. A jak się powie sobie tak, to się kieruje uwagę na to, co się chce, by w twoim ogrodzie, w moim ogrodzie rozkwitało, rozwijało się. A to jest esencjonalne. Tak więc, kochani, chylmy się ku końcowi w mówieniu nie czemukolwiek, a roz, rozkwitajmy, otwierajmy się na tak dla siebie. Czasami na początku trzeba powiedzieć czemuś nie, by móc ten kontrast dostrzec, bo nie dostrzegamy, jesteśmy w jakichś różnych programach, różnych schematach, ale to jest tylko wstęp do tego, co jest najprawdziwsze, a to jest tak dla siebie samego. Najlepszego.